Szczególnie w dzisiejszych czasach, albo gdy ktoś był na misjach 2 lata, to jednak robi. Warto sobie napomnieć, <clears throat> bo tu chodzi o seks. Nie, nie chodzi tylko o seks. Chodzi o dużo więcej, ale trzeba sobie doopowiedzieć najlepiej sobie o swoim właśnie takim ruszeniem, ta swoja mózgownica, głowina, nawika, narracja, monologowo choćby właśnie, modlitewnie, bo to jest forma modlitwy. <clears throat> Całować, podziwiać twarz, tulić, czuć ciepło kobiety, dłoni, piersi, klatki piersiowej, no piersi też. To bardziej dosutkowo, ciałowo, cieleśnie, skórnie, ale serce do serca, oddech, wspólnie coś posilać się, jeść, całować się, radować się ze sobą, radować się <clears throat> do zadbania i czuć dumę o zadbanie właśnie o partnerkę, właściwie, odpowiednie. Chęci planowania rodziny, założenia oczywiście tak też i to nie odwlekając, a robiąc właśnie jak inteligentnie, jak przy założeniu interesu, czyli inteligentnie, monologowo plan, rozrysowanie, rozpisanie, zweryfikowanie, <clears throat> co najważniejsze, koszty, to na co najważniejsze. Właśnie całować, tulić, chodzić, spacerować, podziwiać, opowiadać, żartować, kabaretować, stand-upować, rozśmieszać, wysłuchać, rozmówić, być. Rano, być chcieć w ciągu dnia, wieczorem, gdzieś podróżować czasem, gdzieś na spacer, rozweselić się, rozweselić dziewczyny, zabrać na plażę, zabrać gdzieś nad jezioro, przejażdżka hulajnogą, przejażdżki rowerami, podziwianie, radowanie, nagrywka, podziwienie nagrywki wieczorem też, nagrywka, podziwienie, umieszczanie sobie na YouTube specjalnie na channelsie, nawet swoim jako że prywatnym, zdjęcia, celebrowanie wspomnień, jakieś właśnie, nawet bez ramek, zdjęcia właśnie z jakichś wypadów, wydrukowane po prostu z telefonu gdzieś właśnie w drukarni, z fajnych wypadów, wspomnienia, celebrowania właśnie takie wyjścia, z dobra modlitwa najlepiej właśnie oczywiście, zdjęcia to jest dobra modlitwa, dobre miejsce, że właśnie założenie rodziny, że miłość, celebracja, podziwianie, że nie zgryzota, a do posilenia, żeby było jak najbardziej właśnie pozytywniej, poznawanie pasji dziewczyny, pomaganie dziewczynie właśnie, rozwijanie się w swoich pasjach, nie kariera, w pasjach swoich, realizacja swojej zajawki. Może lubi śpiewać, to wspólne śpiewanie, czy nauczenie się właśnie gry na gitarze, żeby dziewczyna fajnie sobie śpiewała jeszcze fajniej. Próba pomocy wystąpienia na przykład na ulicy gdzieś też, jak w Dublinie występowali też na ulicach, śpiewali.
Czy na przykład zajawka dziewczyny do czegoś, no, czegoś, co lubi. Po prostu ma swoje poznawanie dziewczyny, jej dziwności, jeśli ma jakieś też, do podziwiania miłości rodziny i bliskich, poznawanie jej w kontaktach tych z bliskimi, z dziadkami, babciami, kochanie jeszcze jej pełniej, bardziej, danie radości właśnie też dziadkom jej dziewczyny, że zadbuje się taką dziewczynę i właśnie, że zapłodnienie, miłość, ślub przede wszystkim, to zadbanie, spełnienie, miłość, że chce się dotykać, całować, tulić, trzymać za dłoń, głaskać, głasolić, pragnąć, być ciągle obecny w tej miłości, w uścisku, podziwieniu radości i że radości posiadalności i bycia posiadanym, ale celebracja coś więcej, rozmowy wspólne, zabawy w rymowanie, zabawy jakieś nagrywanie, w seks też oczywiście, miłość, miłowanie, nawet 3 godziny, 4 godziny seks z przerwami weekendowe, wspólne kuchcenie, dopełnianie kobiety, dopełnianie się związku, takie właśnie, żeby kobieta bardziej w siebie żyła, że taka fajnie się czuła, ta fajniejsza, pełnia pełniejsza. Pełnia pełniejsza. Miłość, radość, satysfakcja z dopełniania kobiety. Pełni. Tylko trzeba pragnąć kobiety właśnie, autentycznie, taką, co pragnie się, czyli trzeba co podziwić. Jaka? Wzrost, waga, paznokcie, żeby nie miała właśnie przedłużanych, miała swoje naturalne, najlepiej krótkie. <clears throat> Zawsze krótsza droga jest do sukcesu takiej swojej pożądliwości i realizacja chęci takiej dziewczyny. Bez przedłużanych rzęs, bez jakichś farbowane włosy może mieć, bo to zawsze zajawka fajnie. Dzisiaj widziałem też kobieta z różowymi włosami, też zabawnie, fajnie. Ale bez żadnych jakichś dziwnych dziwności w postaci właśnie przedłużonych paznokci, bez, że miała pilnikowane paznokcie u stóp, opilnikowane lepiej właśnie dłonie, bez przedłużanych rzęs. Wzrost. Żeby nie była za wysoka, nie wyższa ode mnie. Taka mojego wzrostu, nie za niska, ale niższa może być też. Nie otyła. Piersi nie musi mieć dużych, nie musi mieć za małych. Może mieć mniejsze, może mieć większe, to nieważne. Styl swój, żeby miała po prostu, najlepiej, żeby po prostu na luzie się nosiła, wygodnie. Najlepiej, żeby nie miała pudrów. Pudrów. Dzisiaj siedziałem w kościele, ładna dziewczyna, ale pudry miała, straszne pudry, taka straszna lala. Znaczy nie straszna, ale lala taka, lalowacie. No tak sztucznie, to jest takie zniechęcające do chęci i realizacja swoich pudrów, posiadalności z sztuczną osobą, co nie?
I chrześcijanka, żeby była chrześcijanką, żeby chciała miłości, przede wszystkim miłości. Miłości, żeby chciała. Żeby chciała miłości, a nie nienawiści. Żeby miłości chciała. Dużo pragnęła właśnie miłości, błogosławieństwa, rozmowna, taka, że można właśnie wspólnie się dozrozumiewywać, doszkolić dziewczynę właśnie w opiekuńczości jeszcze lepszej jakości. Wiadomo, od dziewczyny się czegoś nauczyć, czy dziewczynę nauczyć też coś od siebie, właśnie wspólnie, wzajemnie się dorozwinąć. I tak całe życie, fajnie, po swojemu.